'Cause you're beautiful tonight.
Hello. To znowu my.
A z tej strony D J Company.
A to jest nasza kochana seria.
Hej, witajcie po tej stronie D J Company, jest ze mną Mihdal, Wrzesina oraz Major.
Dobry.
Bonjour.
Oczywiście poprzednie wasze przywitanie też się nagrało, ale stwierdziłem, że ja zacznę sobie od nowa, że tak powiem.
No nie, takie było piękne.
Tak.
No.
Ale nagrało się, jest nagrane.
Od serca.
Jest nagrane, polecam. W międzyczasie jak Majora nie było, bo nie było go jakieś bite dwadzieścia minut.
Przycisnęło trochę.
No przycisnęło go w kibelku. Ja pobawiłem się estate'ami troszkę, tak troszeczkę, żeby nie namącić zbytnio. No i w sumie tyle.
A, to to dobrze, że się dzielisz tym z widzami.
No właśnie mi pokazuję, co robiłem, wiesz. Że dałem sobie dodatkową Army Tradition. Znaczy nie dałem w sumie, zastanawiam się nad tym, o.
O, dos... dostałem datek od narodu. Dostałem trzy
Tak?
Polskiego.
karaki. Trzy karaki dostałem za free.
Tylko jeden kozak.
Po co ci one takie, tak one znikną?
Ale w sumie.
Żebyś...
Kozacki regiment zawsze na propsie. Na złoto.
Co? Papież mi zabrania z tego. Jak to się nazywa?
Papież.
Papież mi zabrania slave'ów. Nie ma, nie ma papież.
Dobrze.
No i dobrze, niech zabrania.
Dobrze ci.
Nie, slave'y muszą być.
Nie, nie, nie ma slave'ów.
Dobrze ci. Dobrze, dobrze ci tak.
Nie można tak.
Slave'y będą.
Nie bedo.
Będą.
Bedł.
Ja tutaj zniewoliłem Algierczyków, a papież mi zabrania.
Bedo.
O nie, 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 tak się nie bawimy. Nie będziemy bawić.
Tak być nie będzie.
Nie będę.
Nie będzie.
Nie, nie budu.
Mhm, tak, i zróbmy tak.
A w sumie
Teraz będzie szybciej się anektować.
moje statki się tworzą.
Dwa.
Tak mi się wydaje, że szybciej. Tak, ta sama religia, plus jeden punkt. Jeszcze siedem lat do końca anektacji, anektowania.
Anektacji. Dobrze.
Anektowania. Livonian Order.
Aneksji.
Przeprowadzenie, do przeprowadzenia aneksji.
Dobrze, masz rację. Masz rację.
Przeprowadzenia sudoku.
No, przeprowadzić Sudoku proszę natychmiast.
To tak.
A właśnie, właśnie, Sudoku. Czy mogę komuś dać?
<laughs> Mogę komuś dać Sudoku?
A nikt nie.
Jak chcesz, możesz dać.
A, nikt nie prowadzi wojny.
To ty jeszcze masz tych wasali?
No to nie możesz. Mówisz, że jak masz wojnę, to nie możesz.
Major, to ty masz jeszcze wasali?
Człowieku. Na szczęście już jedno prowincjonalnych, więc to będzie iść.
No czemu oni jeszcze istnieją, co? Halo?
Nie od razu Rzym zbudowano, tak?
Japan. Jak to nie?
Nie? Ja myślałem, że on tak sobie stał.
No ja też tak mi się wydawało. No kłamali nas.
<laughs>
Ja pierniczę, w szkole źle uczą.
O kurde.
Nie, jak tak można?
Chamy i prostaki.
Bezczelność.
Prostaki, zwierzęta i inne takie.
Nie, dalej się nie, się nie odzywam.
Co mówisz?
Dalej nie będę nic mówił.
Nie, nie kończ.
Dlaczego?
Nie, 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 bo monetyzacja
Wiem już, co chciałeś, nie.
Już wiesz, co się dzieje?
i te sprawy.
Ja już zrozumiałem, co chciałeś powiedzieć. Nie rób tego. Don't.
Don't do that.
Przepraszam, no. Ej, wiecie jak nazywa mi się statek?
Nie.
Polonia.
Bolonia?
Polonia. Polska. Po francusku.
No nie, nie można tak.
Można.
Nie, nie, to jest zakazane.
Pewnie napisałeś to jeszcze z błędem.
Nie, tak nie można.
France approve it.
O, dziękuję. G G easy scraps.
Scraps?
What?
Tak?
Scraps.
Are you normal?
Nine.
Oh, I know.
O nie, odpowiedział po niemiecku, nie może być normalny. <laughs>
Ech.
No właśnie, jak tak można? Czy ty Boga w serduszku nie masz?
No nie.
A, dobra.
Czy ty musisz używać tego tekstu za każdym razem?
Tak!
Wymyśl coś zabawniejszego.
Tak.
Zagół.
On nie może, nie potrafi, sorry.
No właśnie, jak, jak można coś wymyśleć, jak się nie ma mózgu, co?
Tylko na tyle go stać.
Ha?
No, racja, racja.
Aha, no i co, i co, i co powiesz, no?
Aha, i co teraz?
Zatkało kakao.
Nie, nie za bardzo.
Ha!
Brak kakao, brak kakała, sir.
Gnido.
Dobra, za chwilę będę miał Iwana Wittelsbacha.
Też chcę, też chcę.
Iwan, Iwan Blietny.
Brzmi gro-, brzmi groźnie.
Kurwa, znowu.
Szczególnie ten Wittelsbach, co nie?
<laughs>
No dostałem pięć takich fajnych punkcików.
Razy po ryju.
Pietłana Dukowski.
Mam najwięcej heavy shipów. No, to jest zajebiście.
Brawo.
Na pewno nie jesteś u-, na pewno nie jesteś Uber państwem, które może rozpieprzyć każdego, nie?
Nie, na pewno.
Na pewno nie.
No nie.
W życiu.
Ej, jeszcze nie!
Jezu, Francja to słaby kraj.
Więc takie poch-, takie, takie...
No tak, no. No zobacz na moje państwo, no co to jest? Nie?
To jest jak Ottomani w naszej pierwszej serii.
No właśnie.
Wiesz, u mnie nie, u mnie nie istniejesz, więc...
Nie, nie istniejesz.
Zna ktoś jakieś coś wyspy, jakieś takie...
No nie!
Jakaś wyspa taka do podbicia, co słyszałem.
Wyspa?
Wolna, niezamieszkana.
Wielka Brytania.
A, to też.
Powodzenia.
No, dziękuję.
Przyda ci się.
Pamiętamy.
Przyda ci się, majster.
We all re remember.
You'll remember.
Właśnie Fort Maintenance. O, to dlatego ja mam teraz taki przychód.
Francja dostać w dupa. Bo masz rewanżyzm chyba.
Mam takie coś jak ideę, taka Fort Maintenance minus dwadzieścia procent.
Ja. To już jest moment, kiedy nam szczęki opadają.
A.
Panie kurde.
Tak.
Rum, rum, motor zapierdala.
Tylko się nie wyjeb.
To dyplomatyczny. Dobra, niech będą. Co się dzieje, Pomerania? Dlaczego mnie insultujesz?
Wiewa cię? Halo?
No nie za bardzo, bo Dania jako sojusznik.
Sachalin.
Ojej.
Serio? Sachalin mi się buntuje.
Troszkę przypał tak ogólnie.
Chodź.
Mocium tak.
Poczuł.
No dalej statki szybciej się budować, ja już chcę wojnę.
Odpowiedz. Mocium panie, odpowiedz na me wezwanie.
Nie.
Sewastopol.
Posz...
Sewastopol.
Poszli, poszli.
Obliet.
Хорошо, Borys Dubow. Dobra. Tutaj.
Odmienić już. Dobra. Sewastopol zawsze nasz.
Zajnę.
Tu, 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 tu.
W naszym serduszku.
Everywhere.
Everybody orampole.
Oram pole na traktorem.
Dobra, gdzie jest...
Ale to tak tłukło, że tłukło, ale to tak tłukło.
Mhm.
A to tak tłukło. Tak tłukło.
To jest to? Okej, rozumiem. Dobra.
Tak tłukło.
Tak mówisz, że tak tłukło?
Tak tłukło. O, kolejna idelka. Trzeba. Co to jest? Desmond. Nie, bo cię podbiję.
Zaświetlać mnie to!
Okej. O już ci Syberyjscy.
No, już lecę, lecę.
Ojej, Major, szykuj się na wpierdol.
Jak ja zobaczę, że on jest ten, w, na Syberii to ja go rozjebę.
Na kurwie.
A, ale Mandżuria to co innego.
A, a, ale, ale, ale.
Nie, cała Syberia jest moja.
Ej, poczekaj, zwolnisz? Ej, zwolnisz, kumpel?
Cała północ. No, mogę zwolnić, mogę. Proszę.
Już? Dziękuję.
Teraz,
A co wypowiedzieć? No właśnie, Anglii wypowiedział wojnę.
teraz to kumplu.
Ja... <coughs> A wcześniej się śmiał, jak, jak upadałem. Wcale nie chciał pomóc.
Pierdol Fall dwa widzę będzie w przypadku Francji.
Nie! Teraz ja mam flotę!
A co?
No, widzę Ashikagę na syberyjskim terenie, spoko.
Kum kum. Jestem Francja, mam flotę. Kum kum. Kurwa.
Ej, kum, kum, jestem marionetką Rosji, kum, kum. <laughs> Tak będzie.
Nie chciałbym, żeby on był moją marionetką. Ja mogę odstąpić całkowicie Indie i Chiny, ale Syberia jest moja.
Yep.
A ja myślałem, że Indie to będą Mameluka, halo?
No dobra, kawałek Indii sobie zabiorę. A to mnie... To ty, ty sobie tak myślałeś. Ja mu mówiłem, że...
Mameluk! Chcesz Chiny? Znaczy...
Ja mówiłem, że Europę bierze.
<laughs>
Czyli są bierze całych Ottomanów, a gdy Grecję chce ci oddać, to już mi się nie podoba akurat.
Jaka Europa? A co ty masz do gadania?
No mam coś do gadania.
Ja mam wielką flotę.
No dobrze, wpłyń, wpłyń w rzeki nią.
Pamiętaj, że on jest ho- Pamiętaj, że on jest... Pamiętaj, że on jest hostem i może ciebie wypierdolić.
Powodzenia. Nie, nie mogę. Nie ma tak dobrze.
No właśnie. I tak nie kozacz.
Nie kozacze.
Hmm.
Mówił prawdę.
Chowa się za kimś.
A jak ty to właśnie robiłeś z Memelukiem, Halo? Ty się przed nim teraz chowałeś.
Ja za Memelukiem?
A? No, bo, bo powiedziałeś takie... No, Memeluk, powiedz im, no! <laughs>
<laughs> Mameluk, powiedz im.
<laughs> Napierdolę wam wszystkim.
I po...
Ojej.
Pierdolę wam wszystko.
Robisz mój dzień, chłopie, robisz mój dzień.
Pierdolę wam wszystko. Przypłyń!
I'm waiting for you, my friend.
Nie no, bez przesady, ty przypłyń.
Waiting for you.
<laughs>
Mam pomysł, zrobimy bitwę na morzu.
Okej, jeden na jeden.
Dobra, jedna flota na jedną.
Mameluk, sprzedać ci moją flotę?
Ty na, ty na moją francuską X D.
<laughs> Dokładnie.
Ty na moją francuską.
Pasuje idealnie.
Ogólnie takie śmieszki.
Mhm. Takie tam.
Właśnie, czekaj, mam pięćdziesiąt trzy limitów statków, to jeszcze sobie troszkę dobuduję.
Ja kolonia.
France will uh, rule the waves.
Halo, co to za pauza?
Really?
<laughs> Really, man?
Halo, halo.
Halo, mój przyjacielu.
Mihdal?
A nie, nie atakuj czasem Osmana.
Mihdal umarł chyba.
On atakuje chyba Osmana, bo tak patrzę, stoi na jego granicach.
Mówisz?
No.
Ja nie widzę tego niestety, ja nie jestem jego sojusznikiem. Ale zatrzymał w momencie idealnym, żebym rozpierdolił tych e, separatystów krymskich. A, a to jest na czasie podobno, co nie?
Mihdal, halo, to się nagrywa.
Separatyzm na Krymie.
<laughs>
No.
Takie tam czasy.
Takie tam heheszki.
Moje, mój przyjacielu, czasy się zmieniały.
Nie, nie, nie.
Zmieniały.
<laughs> To jest ta sama wymówka przez, całe, przez, całą, przez całe trwanie Rosji.
Musimy chronić ludność rosyjską.
Tak.
To Niemcy tak mówiły. Gdy wchodziły do Czechosłowacji.
Nie, nie.
<laughs>
Musimy bronić Czechosłowacji.
Przed nimi samymi.
No tak, proszę cię.
Two hours later.
Józef.
Ale masz darmowe kurwa claimy na tą, na, yy, buk, na nogaj cały.
E, a tak z innej beczki, nie?
No mam. Masz rację.
Anglia ma króla Artura.
No już widziałem to.
Sądzisz, że jakiś Excalibur?
Takie wow. Tak.
Jeszcze jak?
Jeszcze jak?
Ja.
Najbardziej.
Pewnie, czerto. Czerto.
Dobra, już wojska wracają do Europy.
Czy
Wszystkie?
Teraz Mameluk.
czerto?
Czekaj, mam u ciebie przemarsz, Mameluk?
Ma, muma, mumakil.
Nie, nie.
No, Saint Martin. A Saint Martin to kolonia.
Nie chcę. Ile? Hejsu? pięćset dziewięćdziesiąt pięć potrzebuję. Okej.
Nawet się nie przemieści dalej, bo jest na wyspie.
Mm.
Grenada chce mi dać tego.
Kanada.
Chce mi dać mariaża, po co? Jak ona jest zaraz zostanie wchłonięta. Tak, amen.
Na amen mówi, że zostanie wchłonięta.
Tak.
To na zawsze.
A gdzie papa Stasis, nie? O!
Zostanie wchłonięta na amen.
A nie idę.
Na amen. W imię Ojca.
Tak, był chłop, nie ma chłopa.
Ameno.
Imane.
A co tak wydaje hajs?
Immanuel.
A, korupcja.
Co to za korupcja?
No pięć siedemdziesiąt jeden wydaje na korupcję. <laughs>
A żeby kurwa temu Osmanowi szybko umarł jego cesarz.
O, jak mam nazwać moje kolonie?
Sułtan.
Kolonia.
Hmm.
Oryginalnie? Myślicie?
Japonia.
Nie.
No, już mam kolonię Japonię, więc jestem e, uszczęśliwiony.
No, spoko dziku.
Śmieszne żarty jak zwykle widać.
Papaj, dawaj mnie tutaj traktat. Kto się wyciszył? Major.
To zespół R.
Major.
Nie, Wrzesie.
Wyciszyłem na chwilę. Dlatego, że nagle ktoś musiał wejść do pokoju, wiecie jak to jest.
Normalka.
Jeszcze to słychać, jak to się wycisza, nie?
Znaczy, wiesz, ja zrobiłem pstryk, nie, nie, nie to wyciszenie, nie było wyciszenie.
Bzdryk.
No zrobiłeś
O właśnie.
to, dokładnie. <laughs> Wyłączenie mikrofonu na ten. Na, no guziczkiem.
Guziczkiem.
Ja na F dwa na przykład.
Ponadto uważam, że mikrofon. Ponadto uważam, że mikrofon powinien zostać wyłączony.
A ja mam na F dwa.
No cóż. Ja na E dwa mam scenę, mam intro na tym, na O B S-ie włączone.
O kurde. Ty zajebisty jesteś stary.
No.
Właśnie, Kale, po co mi tu Word?
Jest information, mech. Nic ciekawego. Po co komu jest Reformation?
Nie?
Właśnie.
Ale.
Mm. No okej, konflikty, idziemy dalej.
Właśnie, jak tam moja agresywna ekspansja? Nie, sześćdziesiąt trzy z Austrią.
Co to jest? Ja bym wziął tak.
Już wysłałem jedną armię do Raguzy, nie? Drugą wyślę do ciebie, Mameluks.
Okay.
To była groźba?
<laughs>
<laughs>
O, Wrzesi, o Wrzesiny to nie wiadomo.
W sumie? Nie.
No właśnie.
No to prawda. Trochę ryzyka.
Ja, jak ja kogoś lubię, to ja mu go nie zniszczę.
Tylko zapierdolę mu jedyne miejsce rozwoju, bo już go zagrodziłeś w innym miejscu.
Niczym, niczym J K P.
No tak.
Przecież się nie pojawiłem w Arabii Saudyjskiej, halo.
Ale dlaczego go wspominacie teraz?
To jest jego następca.
Weź mnie nie porównuj tego nie człowieka.
Najgorzej.
Nie czuło.
Nie człowieka.
No, trochę zrozumiałem. Troszkę. Gdzie mam jeszcze
Na pewno, gdzieś na pewno.
Tak.
Georgia. Przyjaciel.
Georgia.
Przyjacielu.
Georgia.
Georgia.
You will be our.
You have e, prowincję mojego wasala.
<laughs> You have vasala? O kurde. No geje. No geje, no.
Zrobiłem z niego march marchwię i z nim Persję, nie.
O, widzę, że Livonian Order nie chce ci się dać ciągnąć.
No dziewięćdziesiąt cztery.
Gdyż ponieważ nie masz punktów dyplomatycznych.
No aktualnie nie mam, dlatego że użyłem tego na coś innego, ale za chwilę będą.
No coś innego. Send insult, send insult, send insult.
Tak.
Nie, może skończyłem wojnę i musiałem zapłacić kilka punktów.
Na pewno nie.
A nie, to tak nie działa, zapomniałem, sorry, dobra. Okay.
No.
No cieszę się, że rozumiesz.
Mała pulpa.
Mamy druk.
Wow.
A my mamy drogi.
<laughs>
<laughs> Okej.
Na, na pustyni?
No.
No widzisz, jaka, jaka już jest infrastruktura w Europie?
Zdarza się. No wiesz, oni tak naprawdę w Egipcie nie budują y, dróg, tylko rzeki. Robią koryta dodatkowe, jak widzisz, tam masz w Aleksand- przy Aleksandrii, co nie? Tak, taką deltę. A ta delta nie jest naturalna, oni kopali drogi, żeby można było zrobić autostradę.
Dokładnie.
Wsiadasz se do łódki i se płyniesz, no.
No i to jest droga, autostrada.
Zaśniesz se, nie musisz nawet kontrolować, samo se płynie.
Autostrada do Teheranu normalnie.
Gorzej jak się obudzisz w Rzymie.
No to trochę przypał.
To jest już pewien problem.
Wtedy to już przypał. Ale jechałeś, jechałeś.
Tak.
O, papa stage, witaj.
No właśnie tak zauważyłem, że się odbudował.
Takie, o nie.
Kto pozwoli?
<laughs> Kto, pozw- Kto zezwolił na takie coś?
Ej, nie, on ma teraz dwie prowincje, z czego Rzym nie jest jego stolicą.
No właśnie tak patrzę, tak...
<laughs> To, że jest stolicą apostolską, nie znaczy, że musi być papa state'u.
Aha.
Hmm?
Tak? Tak.
Tak.
Jeszcze ja?
Jeszcze jak?
Nie.
Dobra, Wrzesinie, ty jesteś gotowy.
No czekaj, no dopłynę jeszcze, nie?
Łokcie.
<laughs> Jeszcze nie dopłynął.
A łokciem chcesz?
Ooo.
A we Michę. Takie
Habemus łokieć.
Habemus ło.
O nie. O nie, chyba mu łokieć. Ja się boję. Boję się, boję się, boję się.
Habemus łokcius.
Właśnie, flot, flotę sobie jeszcze zbuduję trochę.
Nintendus.
Dobra, opłynął to.
Dyszkę handlową.
Więcej floty.
Tu, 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 tu.
Dobra, moja flota już może sobie wrócić do Neapoli.
Nowa generacja.
Nie wiem, może twoja flota na przykład by się kurwa przydała.
Ta, na pewno zniszczę trzydzieści pięć tych galer na Morzu Śródziemnym.
Na coś. Tu, tu, tu.
Ciężkimi statkami.
No nie, nie wiem, zrób coś może, nie wiem, nie bądź pipką.
Ale mi to jest.
Znowu hejty.
Powiedział to do Francuza.
<laughs>
No w sumie.
Ej, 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 chcę zobaczyć takie, takie, taki wiesz, taki paradoks.
No.
Znaczy mówię do tego, Migdała.
To jest, żeś, ty kurwa idioto.
No co, wojnę wypowiedziałem.
Co zrobił?
Jesteś taki zjebany, kurwa. Mogłem zawołać do tego Polskę i Persję, ale nie.
To nie dobijaj, nie dobijaj, niech sam walczy.
No a ja zawołałem tych. Jak oni się nazywają? Yy, Czechów.
Hechu.
Kurwa mać. Straciłem dzięki tobie całe wojsko. Dzięki, kurwa.
Kuwa. <laughs>
Kurwa zjebany człowieku, ja pierdolę.
Korea by chciała ze mną sojusz.
No to go sojusz z y, tym panem.
W sumie, żeby usunąć tego trybuta.
Świetny plan. Pójdzie do mnie kurwa Mameluk z trzema gwiazdkami, a ty sobie będziesz podbijał w tym czasie. Zajebiście.
Tajny plan wrześ...
Mameluk. On ma trzy.
Mameluk do ciebie poszedł?
A Ottoman, a, a skurwienie.
Mameluk?
<laughs>
To już jest skurwienie, ja pierdolę. Gnido.
To jest opóźnienie.
O, Kamcz... Kamczatka, dzień dobry.
No, niedługo będziesz mówili do widzenia.
Znaczy ja mówię, że tylko widzę Kamczatkę, a nie, że mam Kamczatkę. Spokojnie.
Tu, tu, tu.
Te.
Kamkadars.
Tak. Tak.
Jestem tu. Przy Damaszku.
Zauważyłem.
Jestem tu, ale...
<laughs>
Możesz się na niego rzucić jak chcesz. Ja mu dopiero dobijam.
Francja, bierz go.
Hał, hał.
Popo.
Uhu, kurwy syny.
Puk, puk.
Hopsa, hopsa.
To było...
No patrz, nawet, nawet się długo otrzymałem.
No to było głupie, co zrobiłeś.
No, wbijaj się w niego! No dobra!
Nie, mówię ogólnie, mówię o tej wojnie, kur...
Ja bym go wystawił.
Wiem.
Żeby go pobili, żeby się kurwa oduczył myślenia.
Jeśli wysadzać, to do skutku.
Fajnie, siedemdziesiąt tysięcy Ottomana prosto u mnie, zajebiście. Dobrze przemyślana wojna.
Nie lepiej.
Pacyfik.
Wrzesina inaczej nie potrafi.
No właśnie, ale...
A zrobił to i, i wiem dlaczego to zrobił, tylko i wyłącznie dlatego, żeby zabrać sobie kurwa Konstantynopol i połowę Bałkan.
No.
Nie. No, kurwa, wezmę ci to, zacznę na moją agresywną ekspansję, kurwa, Austria pięćdziesiąt osiem, kurwa. Na pewno tego nie wezmę.
A, a od kiedy patrzysz na agresywną ekspansję?
Od zawsze?
Nie.
W ogóle kurwa?
Wiesz już kurwa nie tam.
Chodź na tych Ottomanów, trzeba ich jakoś dojechać tutaj.
Poszło.
No chodź na nich tutaj.
Wbijamy się?
Teraz nie pójdzie, bo się obraził.
No.
Dobra. Pierwszy się wjebałem, więc jest okej.
Spokojnie.
Aha. Dostałem wpierdol na moralach pięć trzy, no to ma na trzy siedem.
Co? O, wygrali.
Wygraliśmy, bo uciekł, ale dzięki paradoks?
Eee, hashtag Paradox Interactive.
No cóż. Tak już czasami bywa. Ile coś mi to zajmie?
Witaj w Europce, nieznajomy. Dobra, ja trochę pójdę do... O. Dają mi pożyczki, to bierę.
Tu, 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 tu. Ile to jeszcze? Nie, jeszcze nie jest.
O, koalicja <laughs> się pojawiła.
No bo nie ma pewnie tak. No wal, walczysz w wojnie, tak? Tu, tu, tu. Wygrać nie mogliśmy. Na mnie też jest koalicja, więc się nie martw.
Znowu? Aha.
Gaci komu? Genua?
Okej.
Kazak?
A cholera, brzmi groźnie. Prawie, prawie się nawet wystraszyłem, wiesz?
Właśnie tak myślałem, że jak wam powiem, to się przestraszycie lekko.
Wow. Przestraszyłem się.
To dobrze. Tak miało być. Mm. Manpowera dość dużo, wystarczająco w tym momencie.
Dobra, idę odbijać Adanę.
O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, pomóż.
Ale wezmę sobie więcej.
Biegnę, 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 biegnę.
Co się dzieje?
No to chodź tą drugą armią, co?
O forteł.
Jebać for. Zdążę, zdążę, zdążę. czternastego maj.
Wiesz co?
O! <laughs> Jestem, wygrali.
A ty nie możesz wezwać mnie do wojny.
Nie mogę.
Kurwa. Za chwilę wyślę do tego. Do Wrzesiny jeszcze. Wrzesina, wezwij mnie do wojny.
Zajebiście, on tu jeszcze będzie zaraz łaził.
O, dobrze.
Mm.
Wezwij mnie do wojny. Idę tam jakimś wojskiem. Ile tam macie?
Uważaj, bo tam jest... Yy, jego jest siedemdziesiąt tysięcy.
Trochę. A przepraszam, co robią?
Okay.
A, dobry pomysł. Wezwijmy Czechy. To jest świetny pomysł. Wcale nie jest tak, że nie mogą przez nikogo przejść.
A! Dobra, sorry. Przemarsz przez Węgry musiałem wziąć. No, i już się ruszyli, dobra, idą.
No, dobrze, że po kilku miesiącach wojny.
Kurwa mać. Ottomani, odpierdolcie się.
<laughs> Dobra, idę.
Ja muszę przejść przez fort. Przez dwa.
Dobra, napierdalaj, spokojnie.
I wtedy do was przyjdę.
Patrz, jak on nas bije. O.
Oj, nie zdążył. Ojej.
Ojoj.
Nie, nie, nie.
To nie było mądre.
Czemu tak uważasz?
Prędkość moich armii.
Okej, z tym bym chciał poprawić relacje w sumie.
Węgry dały mi gift. Najpierw, najpierw Węgry mi dały pożyczkę, a teraz gift.
No.
C G I dobre masz.
A nawet mi, a nawet mnie nie lubią.
O, widzisz, przyszły.
Ale Otomany nie lubię bardziej, wiesz?
No pewnie tak.
Tak obstawiam.
Bohemczycy przyszli.
No. Tylu lat, po tylu lotach, pepiczki.
Papyczki.
Jak tu tego gnoja tylko osłabić?
Weźmy to sobie.
To tam Tunis. Ej, Tunis ci niszczy twoją...
Ej, gorzej, że oni mi trochę Grenadę biją, nie?
Właśnie powiedziałem powiedzieć, że twoją biedną Granadę tłukło.
No, wiesz, oni mi zaraz wejdą do Francji jeszcze.
Nie tak biedno. Straciłem dziesięć armii Tradition z eventu.
No nie, ja też przezbieram, nie martw się.
No to jest najgorsze.
Dwa razy.
Straszny przypał.
Tak, to jest ten generał z oblężeniem, tak. Messina.
Hmm. Uważaj, Francja, obok ciebie stoją.
Dobra, bo ja wiesz, na dwa fronty jeden, nie?
No tak, tak.
Muszę patrzeć. Uważaj, idą.
To, tylko tego drugiego nie widzę.
Pewnie do mnie teraz idą, więc się odsunę już, już, już... A nie, to jest twój, jesteś tutaj też na for.
Hmm.
No spierdalaj.
O, jest! O, uciekłeś. Dobra.
To Ryga?
Hajs.
Ryga, iks de.
Maryga, co?
No faktycznie, nie, bo tak sobie patrzę, że przyszła miło.
Weźmy sobie to.
<laughs> Moja Ryga, a co?
No za chwilę ten, ona będzie wchłaniana za chwilę, więc...
O, wbijają się we mnie. Halo?
Um, tylko co zrobić teraz z tym fantem, bo jak, jak ja się ruszę, to zajebią tutaj D
Ja nie przejdę jeszcze.
Mogę uciec, ale to jest ten.
J-a.
Nie, wiesz co, ja wtedy ten... Rzucę się z tej drugiej armii, z strzelcami.
Dobra, to mogę, to mogę lecieć.
Spoko, leć.
Dobra, to lecę.
E, będą mieli minusy?
E, nie, bo ty się będziesz bronił.
Kurwa.
To będą mieli minus. Nie.
To ja będę miał minusy.
Tak, ty będziesz miał.
Dobra. Mam nadzieję, że zdążę dobiec.
Coś taką miałem. Nie, nie zdążę.
Łapią cię.
E, uciekł.
Nie, dobra, idą do mnie, to ja idę ten.
Dobra.
Idę drugim wojskiem.
O kurwa.
Mam nadzieję, że zdążę.
Ja też taką mam nadzieję w tym momencie.
O nie, nie, dobra.
Nie, nie zdążysz.
Kurwa.
Kurwa.
Zdążyłem.
O, zdążysz.
To mi się...
Mnie zepchnęli.
No, o Boże.
Dobra, ja muszę iść ratować e, mi tą Grenadę. Bo zaraz mi wejdą do
Dobra, dobra.
Okej, okej.
Francji. E, w razie czego będę chyba mógł już white pisować? Nie, jeszcze nie.
Nie wiem, pepiczki ich atakują z drugiej strony, spokojnie.
No taki też by tak, wiesz, połowy plan, nie? Że z dwóch stron.
No, z dwóch stron, no. Nie to, że Polska mogła pomóc, ja czekałem, aż mi pomoże.
Nie to, że Polska i Persja na przykład.
Ja tam Persję.
Zjebałeś to po prostu.
Gdzie byłeś jak skurwysyn?
Trochę.
Na pewno Wrzesina nie chciał cię udupić przez to.
Nie w życiu.
Nie, co ty.
Dobra, ale wiecie co, w tym momencie mam czterdzieści trzy minuty nagrania, minus te trzynaście minut, które czekaliśmy, co na więcej, dwadzieścia jeden, nie wiem. Nie pamiętam. Yy, uznajmy, że w tym momencie jest koniec odcinka, więc trzymajcie się i do następnego. Cześć.
No cześć.
Cześć.